Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy na mecz z nadzieją, że wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje. To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny bez faworyta.
Rozpoczynamy, mam nadzieję, ciekawe spotkanie. Frankowski. Ładna wymiana. Wspaniała wrzutka. Skutecznie przerwali tę akcję. Tonew. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Bandrowski. Frankowski. Robi się niebezpiecznie. Bandrowski. Brawo za to podanie. Podał ją. Ależ akcja! Tonew. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca. Tonew. Ładna akcja. Dośrodkował i obrońca przerywa tę akcję.
Bardzo dobre podanie. Dobra okazja. Tej interwencji wyręczył bramkarza. Ależ podanie jest okazja. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Czy strzela? Jest gol! Plizga. Michał Pazdan. No, może być groźnie. Plizga. Bandrowski. Podał do partnera. Plizga. Niestety, nie tym razem. Czy to wykorzysta? Podanie. Znakomicie w tempo. Czy to wykorzysta? Pięknie dograł. Strzela! Ależ niepowtarzalna szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem się uda.
Ładne podanie. Podanie w pole karne. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Ależ piękne podanie. O to chodziło! Świetne podanie. Piękne uderzenie z woleja. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Proszę zobaczyć, jak idealnie mu dośrodkował.
Plizga. Frankowski. Oddaje piłkę koledze. Nie miał do kogo dogrywać. Na ekranie statystyki popatrzmy na posiadanie piłki przez oba zespoły. Bandrowski.
Ładne podanie.
Bandrowski,
Rzeczywiście dobre podanie. Stracili piłkę. Bandrowski. Piłka chodzi jak po sznurku.
Bandrowski,
Celnie, dobrze. Doskonale. O, udało mu się ładnie podać. Dobrze dograł.
Plizga,
Czy to wy... Jest szansa? Udanie zablokowali ten strzał. Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera. Za nami pierwsza połowa meczu odwiecznych rywali. Z reguły te spotkania są niezwykle widowiskowe.
Dzisiaj na razie jeden zespół jest lepszy, ale wydaje mi się, że w następnych czterdziestu pięciu minutach karty mogą się jeszcze odwrócić.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Murawski, Pejović,
Bandrowski. Michał Pazdan. Frankowski. Och, ładnie to zrobił. Czy to wykorzysta? A, wyraźnie piłkę wybija obrońca w panice. Michał Pazdan. Udane podanie. Powstrzymani. No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Trwa druga połowa spotkania, zespół prowadzi. No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Murawski. Ma szansę! Dobre podanie. Tuż na... Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Nareszcie zachował się jak na bramkarza przystało.
Murawski,
Dobrze podał. Za szybko stracili.
Frankowski,
Świetnie, z prawej strony pokazuje się partner z drużyny. No, w panice reagował tutaj, wybijając tę piłkę. Lista, świetne podanie. Świetnie zagrał. Ładnie chciał to zrobić, ale nie wyszło. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ładna wymiana. No, dobry odbiór po stracie piłki.
Bandrowski.
Oddał piłkę.
Plizga.
Ma czas, żeby dośrodkować. Plizga. Bandrowski. Mogą w angielskim stylu próbować dalekiego wrzutu w pole karne rywala. Szykuje nam się zmiana.
Plizga.
Podał ją. Piłka w rękach bramkarza.
Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Plizga. Obronił, ale piłka na boisku. Murawski. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Ach, kapitalne podanie. Dośrodkowanie, ale do kogo? Nie ma partnerów. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Trałka.
Ładna akcja. Uderzenie, a jak niewiele zabrakło słupek. I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion.